Cmentarz ewangelicko-reformowany. Szukam grobu Mariana Kociniaka. Jest. Marian Kociniak, aktor, jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego, siedemnastego marca dwa tysiące szesnastego. Obok leży żona Grażyna Pliszyńska-Kociniak, urodzona drugiego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, a zmarła jedenastego lutego dwa tysiące szesnastego roku. A Marian Kociniak przeżył panią Grażynę miesiąc. Wybitny aktor. Zawsze go będę pamiętał. Murgrabiego z Janosika. No i z pewnością jedna z największych jego ról, czyli Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Wielki aktor.